Zadanie 34, matura 2015, poziom podstawowy, sierpień. Funkcja kwadratowa jest określona wzorem f od x. Zbiorem rozwiązań nierówności f od x jest większy od 0 jest przedział 0,12. Największa wartość funkcji f jest równa 9. Obie współczynniki a, b i c funkcji f. No dobra, wiele jest podane, jeszcze więcej musimy sobie wywnioskować, a zatem lecimy. Tutaj mamy 0,12. No to pamiętamy, jak rozwiązywać nierówności i te 0,12 to będą po prostu naszymi miejscami zerowymi. No bo przecież zawsze rysowaliśmy wykres i te właśnie wartości zapisywane z nierówności to były miejsca zerowe, ale zaraz jeszcze do tego wrócimy. Największa wartość funkcji jest równa 9. Największa wartość funkcji jest równa 9. W takim razie, jeżeli to jest 0,12, to są miejsca zerowe, to ta dziewiątka będzie tutaj. No po pierwsze jest dodatnia, a po drugie jest powiedziane największa wartość funkcji. I na tej podstawie możemy od razu narysować sobie tą parabolę i wiemy, że ona na pewno będzie tak. W takim razie pierwszy wniosek, a jest mniejszy od zera, bo ramiona są skierowane w dół. To jest dziewiątka, czyli nasze Q. I to, co warto zauważyć, no to to jest wierzchołek, tak? Zbiór wartości i wierzchołek. A wierzchołek leży idealnie pomiędzy miejscami zerowymi. Idealnie, bo to jest oś symetrii. Dlatego też jest idealnie po środku między 0 a 12, czyli na szóstce. Czyli w tym oto sposób mamy nasze P. No i tutaj źle napisałem, to nie jest dziewiątka, to nie jest szóstka, <laughs> tylko dziewiątka, a P jest szóstką, tak. W takim razie mamy P i Q. Wiemy, jakie ma być A. Ale mamy też miejsca zerowe. W takim razie skorzystajmy może z jeszcze tych miejsc zerowych i zapiszmy sobie postać iloczynową. Czyli mamy y to się równa jakieś a. Ona wygląda tak. X odjąć x1 razy x odjąć x2. No to podstawmy to, co mamy. To jest y, nie mamy. A nie mamy, ale mamy tu no x to jest luzik, ale mamy jedno miejsce 0, to będzie 12, a drugie będzie x odjąć 0, czyli w sumie x. I tak wygląda póki co nasza funkcja. Ale my mamy współrzędne jednego punktu P i Q. W takim razie podstawmy to P i Q do naszego wzoru tutaj i wyjdzie nam na to, że Q, czyli Y, będzie 9 tutaj. Mamy sobie A i 6 odjąć 12 i jeszcze razy 6. No to w takim razie mamy 9, to się równa. Tutaj będziemy mieć 6 odjąć 12, to jest minus 6. Minus 6 razy 6 jest minus 36. A no jeżeli to podzielimy na minus 36, to to jest minus 9 36, to się równa A. W takim razie A jest równy minus 1 czwarta. No i mamy nasz współczynnik A. Potrzebujemy jeszcze pozostałe B i C.
Ale my wiemy, że skoro mamy P, a P to jest współrzędna wierzchołka x, no to P to jest minus B przez 2a. A my mamy P, mamy już A. W takim razie, jeżeli postawimy tutaj, to wyjdzie nam B. No to lecimy. P było 6, to się równa minus B przez 2 razy minus 1 czwarta. W takim razie 2 razy minus 1 czwarta to jest minus 1 druga. Minus 1 druga, jeżeli podzieli przez b, no to te minusy się zredukują, no to pomnóżmy to razy jeszcze 1 drugą, żeby tego mianownika po prostu się tutaj pozbyć, czyli będziemy mieć 6 razy 1 drugą, to się równa po prostu b, czyli b jest równe po prostu 3. W takim razie, skoro mamy już a, mamy już b, no to możemy obliczyć sobie spokojnie c. Podstawimy wszystko, co mamy, czyli w sumie wierzchołek b, a i zostanie nam tylko c do obliczenia. No to lecimy. W takim razie Q, czyli 9, jest równy. No i A mamy minus 1 czwartą, x to było 6, czyli 6 do drugiej, dodać bx, czyli 3 razy 6, no i dodać c, którego szukamy. No to lecimy. 9 to jest minus, na pewno będzie ten minus. Tutaj mamy 36 razy 1 czwarta, czyli 36 w sumie podzielić na 4, no to będzie minus 9 plus 18 plus c. No to z tego tutaj wychodzi nam po prostu dziewiątka. Jeżeli to jest dziewiątka i przeniesiemy na drugą stronę, to się okaże, że c jest równe 0. I w takim razie mamy już b, c i a.